Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek, w którym chciałbym Wam powiedzieć, czym ja karmię swoje mrówki. Ale zanim to może pokażę Wam mój nowy taki rarytasik, ale no nie będę chciał go hodować. Tam była mrówka, jak dobrze pamiętam, to była kartonówka. I znowu ta nazwa. Nie no, nie przypomnę sobie. W każdym razie to była kartonówka, no wiecie, jak się to nazywała. A teraz jest tam inna mróweczka. I może pokażę, jest to. Nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie sobie. Muszę złapać tylko ostrość. Co jest? Ja nie złapię tej ostrości, naprawdę. Nie. No nie wierzę. O, jest złapana. Dobrze. Jest to, widzicie, mrówka. Najprawdopodobniej Camponotus fallax. No na pewno Camponotus, tylko najprawdopodobniej to jest fallax. Lecz ja nie będę chciał jej hodować. Bo po prostu, no, wiem, że wiele osób uważa, że to jest najpiękniejsza mrówka w Polsce, ale mi się po prostu nie podoba. Jest ładna, ale no jakoś nie w moim guście po prostu. Nie podobały mi się te kasty za bardzo, choć są tam kasty, to jest wielki plus. Jak w każdych Camponotus, tylko na przykład no chciałbym, bardzo moim marzeniem jest, żeby mieć Camponotus ligniperdus albo Herculeanus. No. I ona idzie na sprzedaż, no bo po prostu nie chcę jej hodować, a ją złapałem w sobotę. Czyli dzisiaj mamy czwartek. Ja ją złapałem w sobotę. Dobrze, odłożyłem ją. No i możemy wracać do tego tematu. Czym ja karmię swoje mrówki? Ja, słuchajcie, karmię mrówki. Jest to miód z wodą. Tu mam przygotowaną mizerce, już tam jest kropelka tego miodu, dosłownie wpuszczona. I do tego, co ja robię? Dodaję sobie kropelkę wody ze strzykawki. Dobra, kropla wpuszczona. Teraz tak, czekam, aż to się samo wymiesza, albo... O, tu troszeczkę widzę, coś się rozmazało. A to nic już tam, dobra. I tak karmię swoje mrówki. A w postaci węglowodanów oczywiście. A w postaci białka są to owady karmowe, w moim przypadku świerszcze bananowe. Możecie zobaczyć w poprzednich odcinkach, tam pokazywałem odcinek z mojej hodowli świerszczy bananowych. Jest to wylęk, no już trochę podrósł od ostatniego filmu.
Dobrze, niech rośnie. Na razie jeszcze mrówki nie są przegłodzone jakoś białkowo, bo jak miały tam zamrożonego, dostały, więc no go po prostu larwy tam sobie zjadły. I może troszeczkę teraz powiem, jak wy możecie karmić swoje mrówki. No jeżeli są to messory, no to wiadomo, głównie ziarna mogą być karmione, bo one białko potrafią znaleźć nawet w ziarnie. Trzeba im dać tylko różnorodność ziarn po prostu. Ale oczywiście nie pogardzą sobie jakąś tam białkiem, czyli na przykład świerszczem, karaczanem czy tam mocznikiem. No, miód to powiedzmy tak średnio sobie są zainteresowane żniwiarki. Na przykład żniwiarki są messory, jak mówię, na przykład messor barbarus, struktor, czy tam jeszcze wiele innych messorów jest. Jeżeli, słuchajcie, macie mrówki, które nie są messorami, no to głównie to jest to miód i, jak mówiłem, owady karmowe. I no nie polecam, słuchajcie, czegoś takiego, jak są takie na przykład pyłek pszczeli. Sam mam pszczoły, hoduję, no i wiem, że to jest po prostu białko pszczele pyłek. No dla mrówek jakoś niespecjalnie. Testowałem i uwierzcie mi, te mrówki nie były zainteresowane. I w innych przypadkach widziałem, jak też te mrówki nie były za bardzo zainteresowane. Jak były tylko przegłodzone węglowodanowo, to wzięły sobie tam tę jedną, no, tę kuleczkę jakby i coś tam z nią kminiły z tą kulką, ale no nie widziałem, żeby było jakieś zainteresowanie na ten pyłek. Tak samo jak suszona krew, no moim zdaniem no jest to kompletnie niepotrzebne. Ale wiecie, no wy tam już uważacie jak to, że ja nie będę sobie żałował swoim mrówkom, bo niech mają jak najlepiej. No jest to dla nich niepotrzebne, jak ja uważam. Dobrze, ja to widzę, że to się kiepsko tutaj rozmieszało sam sobą, choć nie, dobrze się rozmieszało. Dobrze, to ja może pominię ten, jak to będę umieszczał na arenie, bo będzie z tym trochę zabawy, bo jest trochę mróweczek. Więc no widzimy się już po... No i patrzcie, dałem im i zobaczycie, że tu dosłownie za może 3 minutki, no sami zobaczycie, co się będzie działo. Więc widzimy się za 3 minutki i wam pokażę, co się dzieje, bo co się dzieje zawsze. No i patrzcie, to się dopiero dzieje. To się dzieje zawsze. Taka po prostu chmara, można to nazwać. Kulka mrówek zlepionych wokół tego miodu. Sobie go je. I tam widzimy przy rurce, jest tutaj ta rurka. Jest jakieś też poruszenie, to jest wejście do gniazda. No jest trochę tych mrówek. No właściwie to gniazdo jest puste. Możemy sobie teraz zobaczyć gniazdo lepiej. Widać bardzo dużo larw. W ogóle to, gdzie są królowe? Czekajcie, czy królowe są tutaj? Nie wiem właśnie już.
Czyżby to może... Bo jedną widziałem na pewno. Przyjrzyjmy się jeszcze raz. No już widzę dwie. Nie, dobra, są trzy królowe. Ale raz było, że jedna wyszła. Widać dużo strasznie larw. O, i tam jest taka mrówka, świeżo przepoczwarzona. Jest to ta. No, widać, że jest taka niewybarwiona jeszcze. Tu, gdzie są te królowe? O, tu właśnie jedna idzie. Patrzcie, jaki ma mięśnie skrzydeł, ten korpus. Larwy dużo. O, i tu jest taka niewybarwiona, jeszcze nie zauważyłem jej. Opiekują się larwami, proszę, jak przenosi larwy, pewnie o to światło. No, teraz to gniazdo ładnie jest pokazane. Tutaj jest nawadnianie, miało być tutaj, ale mrówki sobie postanowiły, że będą sobie tutaj przegryzać do tej waty, więc musiałem to uszczelnić tutaj bardziej. Jest nawadnianie teraz tutaj, awaryjnie takie zrobiłem i wiedziałem, że to może się przydać, no i dobrze, że to zrobiłem. I takie nawadniam i to no, działa. Dużo jest larw, tam są poczwarki, choć ich nie widać, chociaż może będzie widać je na zbliżeniu. Jedną widać na pewno. Dwie. No ale widać za to larwy, no. No to... O, a w ogóle tutaj co ty? Przenoszą je? Serio? No dobra. No tutaj widzimy, jest ogromne poruszenie.